Słuchajcie, taka...
O, k***a, kot, ty!
Co ty gadasz?
No patrz, człowieku!
O stary, to jest cmentarz i ten kot nas chce tam zaprowadzić. Z tego miejsca z Randonautiki. Dzwoni coś do mnie.
Może z domu.
Stary, brak ID dzwoniącego. Zobacz to, brak ID dzwoniącego.
Ja... Nie.
Stary.
Odbierz, odbierz.
Nie, stary.
Masz krzyż, stary, na wjeździe do kolejnego punktu z Randonautiki.
To nie jest dobra wróżba, tak?
Masz tu jeszcze krzyż.
Siemanko, witam was na kolejnym odcinku z Randonautiki. Dzisiaj nie jestem sam, jest ze mną, słuchajcie, Władek oraz Cesarz Narcyz. Na pewno ich kojarzycie z internetu. Chcieliście odcinek, żebym właśnie nagrywał z kimś, ponieważ będziemy robić teraz naprawdę mega straszne rzeczy. Wybierzemy się, słuchajcie, w las, który jest obok cmentarza żydowskiego. Słuchajcie, jest pełno mogił w lesie. Aplikacja już jest pobrana i za chwilkę zaczynamy. Nic nie będzie fejkowane, nic nie będzie ustawiane, więc naprawdę co się stanie w tym lesie, nie wiem. Mam nadzieję, że nic złego i wyjdziemy z tego cało, więc zaczynamy, słuchajcie, kolejny odcinek z Randonautiki. Jeszcze na wstępie powiem, że bardzo dużo osób ogląda, słuchajcie, materiały bez subskrypcji, ponad 80%, więc już teraz kliknij na dole czerwony przycisk, żeby był szary i zostaw łapkę w górę.
Z dzwoneczkiem.
Z dzwoneczkiem, dokładnie tak.
O.
Okej, ruszamy, jesteśmy w furze, słuchajcie, załadowani i ruszamy na pierwszy punkt.
Pokaż trasę.
Trasa jest, kurczę, nie za ciekawa w sumie. Musimy wyjechać z lasu, kierować się potem tutaj na wschód i drogą będziemy jechać część ulicą i wjeżdżamy już kompletnie w las. Aplikacja chce, żebyśmy tutaj pojechali, więc możliwe, że coś tutaj się znajduje. Jest taki mały cypelek leśny, więc może coś w tym cypelku będzie, więc nie przedłużając, zaczynamy, słuchajcie, Randonautikę i lecimy już na pierwszy punkt. No nic, zobaczymy, co tam się wydarzy.
Lecimy. To we trójkę może być grubo.
Dobra, wyjeżdżamy teraz właśnie na tą główną drogę i za jakiś czas będziemy skręcać chyba w prawo.
Nie wiem.
Tak, jest w prawo, potem odbicie. 3 minuty do celu, do pierwszego punktu. No i zobaczymy, słuchajcie, nie wiem, ja jestem w sumie tak nastawiony dosyć, że coś się może zdarzyć, coś się może zdarzyć, naprawdę.
No i też coś czuję, nie?
Coś może być, nie? Dobra, i teraz w prawo.
Dobra, został kilometr, stary. Teraz już to wiesz.
Kilometr, a wjeżdżamy już, kurde, na jakąś drogę taką szutrową. Nie wiem, jakaś wieś Redków. Zobaczymy, słuchajcie.
O kurde.
Zobaczcie na te chaty.
Ty, po jaki ten płot, jak to wygląda w ogóle, ty?
Pokaż mi to. Daj sobie na chwilę.
Wysiądź i może...
Zobaczcie, jesteśmy praktycznie kilometr od miejsca z Randonautiki, które nam wyznaczyła i już tutaj mamy jakąś dziwną bramę. To trochę wygląda jak jakieś ogrodzenie poligonu, ale jakby troszkę zapomniane, w sensie...
Przywieszona karteczka, tylko nic więcej się z tym nie działo, tak?
Tak. Tam jest, co tam jest napisane dokładnie?
Że ogród patrolowany przez Straż Obywatelską i policję.
Okej, no to coś tam musi być kompletnie...
No, zwykłych ogrodów nie patroluje policja i straż, tak?
No i teoretycznie zaraz będziemy na miejscu.
Ale jakiś lęk odczuwam lekki, nie? Już...
Ja taką niepewność odczuwam.
Nie wiem, już wyobraźnia działa.
Ty, patrz, co się odwala, ty.
Czy my jesteśmy dosłownie...
To jest ten punkt, stary.
To jest tutaj, jest jakaś brama, ten punkt jest w tym lasku.
To nie? Dobra, ja zamykam szybę, ty.
Dobra, stary, zamknij tą szybę, bo jak coś to, nie wiem, jak coś to zabijamy.
Dobra, idziemy tam, kurde, idziemy to sprawdzić.
Chodzimy tam? Serio?
No tak, no stary.
Ja nie wychodzę, ty.
Nie, dawaj, musimy to
Dawaj.
Ja nigdzie nie idę.
zobaczyć, stary.
Jesteśmy we trzech, tak? Mamy samochód.
Ja nie idę, stary.
Punkt jest w samym rogu tego lasku, nie? W samym rogu, więc no...
Ty, czyli musimy tam jeszcze podejść?
No chwilkę, no to jest 5 metrów, dobra.
Stary, nie, ja nie idę. Ja nigdzie nie idę.
Dojechaliśmy, to musimy to zrobić, stary, musimy.
Władek.
Ja nigdzie nie idę, stary.
Władek.
Naprawdę, ja się boję takich rzeczy,
Musimy, stary.
No, a my sami we dwóch też nie chcemy iść, tak?
serio.
Stary, mamy tu samochód, jak coś uciekamy od razu, nie?
Lepiej we trzech.
Mówię ci, jak coś się nie?
Dobra.
Dobra, to jest gdzieś tutaj. Jesteśmy prawie w centrum tego punktu. Przejdziemy się wokół obiektu, to jest dziwne, ale zobaczymy jeszcze, słuchajcie, poza laskiem, czy coś dziwnego będzie. Jeśli będzie, to to nagramy i wam pokażemy, słuchajcie. Idziemy jeszcze do takiej dziwnej bramy, bo przed laskiem jest, słuchajcie, taka...
O kur... Kot, ty!
Co ty gadasz?
Co?
Patrz, człowieku!
Co?
Patrz, kot! Tu jest!
Ej, słuchajcie, w miejscu... On do nas przyszedł?
Tak, kurwa!
Nagraj go.
Ty, człowieku, patrz, kurwa!
Ej, czemu on do nas przyszedł?
Czemu ten kot ja stary stąd...
Ale... To patrzcie, dziwny kot.
Słuchajcie, kot do nas przyszedł.
Ty, jak ja się ty.
Słuchajcie, kot do nas przyszedł w miejscu, gdzie nam wyznaczyła randonautica i w ogóle nie ucieka.
Kurwa.
Ten kot w ogóle nie ucieka przed nami, on do nas przyszedł. W samym środku, kurde, lasu, gdzie nam...
Ja mam s**kę już, nie?
Ja też.
Ej, to jest dziwne. Nie, ale teraz serio, to jest dziwne.
Patrz, on sobie tam chodzi, ma wywalone, ty w ogóle.
Słuchajcie, kot do nas przyszedł.
Ja pierdzielę.
Nagrałeś to?
Tak.
Niektórzy sądzą, że jakby...
Nie.
Koty.
Dobra, może chodźcie powoli stąd, co nie?
Że można się przeobrazić jakby z życia na życie, nie wiem. Może to jest, nie wiem, to jest dziwne, ale...
Stary, ja już nie mogę stać tutaj.
Nie, dobra, nie, to, serio, to jest dziwne. W samym środku Randonautiki, w środku lasu przychodzi nas kot, który w ogóle się nie boi i do nas podchodzi, nie? To jest... Koty raczej uciekają przeważnie, no nie wiem, dobra, idźmy stąd, bo to jest dziwne, nie?
Tak. Zresztą koty w wielu kulturach mają różne znaczenie. Tak?
Znaczy właśnie o to mi chodziło, nie? Że one mogą na przykład mieć jakieś właśnie, nie wiem. I to niekoniecznie musi być...
Patrz, tam jest cały czas siedzi, ty.
Gdzie ten kot?
No tu, patrz.
Gdzie? No tutaj, dobra, gdzie?
No widzisz?
Ej, nagraj tego kota, on jest dziwny.
Szczerze powiedziawszy, ten kot jest bardziej nawiedzony niż to miejsce.
Stary, czemu ten kot tutaj przychodzi do nas i w ogóle się nas nie boi? W samym środku Randonautyki, kurde, w samym środku punktu. Zobacz na to. Nie wiem, stare, to jest dziwne. To jest dziwne, on jakby...
Ale on syczy, nie?
On jakby chciał nas gdzieś zaprowadzić.
Ja się go boję, chodźcie stąd.
Zobaczcie na to, on jakby chciał nas gdzieś zaprowadzić.
No.
Nie, ja nie idę tam.
Normalnie se stoi, ty patrz, chill out. Nie, to jest dziwne, dobra. Słuchajcie, lecimy dalej, lecimy dalej. To jest dziwne, nie?
Kurwa.
Nie, no.
Ale ten kot absolutnie nie ucieka, nie?
On czeka na ciebie.
Jakby prowadził, tak?
On czeka na ciebie, żebyś poszedł do niego i żeby cię gdzieś zaprowadził, nie? Zobacz, on cię gdzieś prowadzi.
Ty, on coś co?
Może drzewo? Nie wiem.
Może coś... Ej, to jest dziwne, co?
Może się ktoś powiesił?
Ty. A jeśli to jest jakieś wcielenie kogoś, kurczę, kota i nie wiem, no zobaczcie, co ten kot robi. To nie... Tego się po prostu nie da ustawić. To jest autentyk, co tu się dzieje, ty.
To nie jest przypadek, na pewno.
Dobra, słuchajcie, ja nie wiem, on idzie teraz do mojego auta.
Ale do tej bramy idzie tak jakby, nie?
On idzie do tej bramy, no. Do tej strasznej bramy, która jest po prawej stronie. Patrzcie na to.
Ty pa.
Normalnie, ty, kot normalnie tutaj chodzi.
Pójdę z drugiej strony, żeby... A.
Patrzcie, on idzie do tej bramy. On idzie do tej bramy strasznej. Tu jest taka stara brama, słuchajcie, Nie.
Ty, a tam nie są groby przypadkiem? Tak jakby świeczki grobowe.
O stary, nie gadaj, że to jest cmentarz.
O, możliwe, bo tu jest, są cmentarze, tak?
O stary, to jest cmentarz i ten kot nas chce tam zaprowadzić. Z tego miejsca z Randonautiki.
To nie jest normalne, <laughs> naprawdę.
Czekajcie, pójdę za nim, zobaczymy, jeśli on...
Ale jak siadł, jakby nie chciał tam iść, nie?
Dlaczego on się nie ucieka?
Patrz.
Tylko... Kurwa, co jest?
Co jest? Co to było? Rzuciłeś patykiem?
Nie.
Jest serio.
Obiecuję, serio, nic, nic.
On się nie ucieka, tylko...
Patrz. Ej. Ej.
Dobra.
Co to było?
Nie ja, nie ja.
Ej, serio, to nie wy?
Ja też nie. Nie.
No ja kamerę trzymam, tak? W dwóch rękach.
Co to było?
A ty zadajesz się?
A kot stoi.
Serio, nie, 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 przysięgam. Nie, przysięgam ci, nie, to nic nie udaje. Ja zacznę, sami włosy stoją.
Dobra,
Ale kamera też świruje, nie?
Kamera
No to już...
Co jest? Dobra, słuchajcie, wbijamy do fury.
Nie wiem, zrobiłeś furę i tak.
Nie, tu się dziwne rzeczy dzieją. Jest kot, jest... Nie, słuchajcie.
Dobra, chodźcie stąd może, co?
Spieprzamy stąd, spieprzamy stąd. Dobra, dawajcie, nie, bo to nie ma co. To jest... Nie, tak nie może być, stary, to jest coś dziwnego. Kurde, najpierw ten kot, teraz to.
Ja nie wiem.
Nie, ja stąd zabijam, kurde. Nie, to zabijam, nie? Uciekamy stąd.
Jakby coś mi wyskoczyło, to mi się z***ł.
No stary.
Stary, nie.
Wiesz co, a dałbyś radę tak nakręcić, żeby poświecić na las?
Tak, zrobię tak, czekaj. Ale jak ty, jak dostanę, kurde, nie wiem, jak coś we mnie na mnie spadnie. Widzisz coś? Tam coś słychać było, normalnie coś cały czas spadało, nie wiem, jakby coś chodziło.
Tak. Jakby ktoś... Tak.
I ten kot, który normalnie...
Ale kot nie jest na tyle ciężki, żeby łamać gałęzie.
Stary, ale kot przed nami cały czas szedł, a jak byliśmy przy kocie, coś tam cały czas strzelało.
Serio?
Wyobraźcie sobie, że coś mogło być za nami cały czas, jak szliśmy stamtąd.
Dobra, nie, wiesz co, ja stąd zawijam, to jest, na ten punkt mi starczy, nie uciekamy. Jakieś otwarte pole najpierw teraz wyszukać, nie chcę żadnego lasu. To, co się przed chwilą zdarzyło, to naprawdę nie był przypadek. Nie wiem, ten kot, który wyszedł dosłownie z środku lasu, podszedł do nas, dosłownie tam, gdzie był nasz punkt z Randonautiki, po czym zaprowadził nas pod cmentarz żydowski. Nam wystarczy już tamtego miejsca, szczerze, oboje...
Ale tamten kot nie dość, że był dziwny, on był dziwny, on był widać dziki, cały czas coś miauczał, szczerzył te swoje kiełki, drapał drzewa.
On, tak, on był dziki, ale on się nie bał.
Dziki, ale przyzwyczajony do obecności.
On się nie bał nas, nie? On nas jakby prowadził pod ten cmentarz i to było dziwne.
Dobra, słuchajcie, robimy kolejny punkt.
Ja pierdolę.
Kolejny punkt z Randonautiki, klikamy start. Wybieramy może tym razem, bo to było anomalia, czyli to było coś powiązanego z duchami, z paranormalnymi zdarzeniami. Więc może teraz zrobimy, słuchajcie, atraktora. A atraktor to jest, słuchajcie, coś, co przyciąga demony. Finding location. I zaraz zobaczymy, słuchajcie. Mamy punkcik, mamy punkcik. Aplikacja już daje nam powiadomienie, że wyszukała kolejne miejsce. Mamy kolejny punkt i to będzie już zupełnie inny punkt od tego wcześniejszego. Zobaczcie, 6 minut drogi samochodem i wyszukało nam jakby taki jakby środek pola. Kurczę, tylko nie wiem, czy to nie jest wjazd do posesji. Zobaczcie, to jest chyba wjazd do czyjejś posesji. I to nam każe, słuchajcie, wjechać tutaj i na samym środku pola coś znaleźć, nie? Nie wiem, co o tym sądzicie, bo osobiście ja nie chcę się nikomu na prywatną posesję.
No to chyba nie jest posesja. Czy je?
Znaczy w sensie, to
Myślisz, że jest?
Wjazd.
jest posesja.
Tak?
To jest posesja.
I to jest pole, tak? Tu masz drogę, tu masz od drogi odbić na pole.
Dobra, robimy to? Ten punkt? Jedziemy tam?
Możemy.
Ten pierwszy naprawdę wystraszył mnie mega. Chłopaków tak samo. Kolejny punkt 3 minuty. Co tym razem się wydarzy na samym środku pola? Nie wiem, ale kurde, mam już cykora po tym pierwszym, nie?
Ja jestem ciekaw.
Po tym pierwszym mam cykora.
Ja naprawdę ogólnie w to nie wierzyłem, ale jak serio zobaczyłem tego, no bo wiesz, to nie jest normalne, że sobie kot wychodzi.
Ej, dobra, patrzcie na to, stary.
Co jest?
Zjazd do tego kolejnego punktu jest, słuchajcie, przy domu seniora. Dom seniora z czym wam się kojarzy? No z ludźmi, którzy powiedzmy nie mają rodziny. Przeważnie tacy ludzie...
Samotność, bliska śmierć.
Samotność, smutek. Przeważnie ludzie, no ciężko mi to powiedzieć, ale przeważnie ludzie kończą tam swój żywot, nie?
Ty patrz, tu jest krzyż.
I tu jeszcze masz stary, tu masz, nie pierniczy, tu masz stary krzyż, kurna jeszcze, mordo.
Patrz, tu są krzyże. Patrz, patrz jaki krzyż, tak. Ja nie, tak.
Masz krzyż stary na wjeździe do kolejnego punktu z Randonautiki.
To nie jest dobra wróżba, tak?
Patrz, tu jeszcze krzyż.
Nie jest przypadkiem jakiś cmentarz?
Ej. Stary, no to co, to Randonautica by nas zaprowadzała dzisiaj tylko na cmentarze, ty.
Ja walę.
Zobacz na te okolice, na tą bramę tutaj, kurna.
Znaczy ogólnie to jest bardzo stary budynek, nie? Widać. A pomimo tego, że tutaj są, wiadomo, mogiły jakichś tam rodzin żydowskich, to wiadomo, że Niemcy mordowali, nie? W takich domach, czy tam osoby chore, czy stare, to od razu, nie?
To jest straszne, nie, że skąd aplikacja ma taką jakby wiedzę,
Znaczy, że tak trafiała, nie? Tak trafiała, że taki zbieg okoliczności.
że ona trafia.
Dobra, nagrywamy 10 razy 20, ale ja nagrywam drugi raz, tak?
Ja pierdzielę.
Nie, to jest...
Randonautikę i już coś nie bardzo, nie?
Znaczy szczerze, na początku byłem sceptyczny, ale to, co się dzieje, to już jest trochę za dużo, nie? Teoretycznie przed nami będzie prywatna posesja, a jak jadę tam z furą, no nas mogą zobaczyć. Szczęście i tak nas zobaczą, mamy latarki, kurde, i mamy lampy, nie? Więc...
I wykręcić ciężko.
Dobra, trudno, najwyżej nas ktoś pogoni, nie? Ale spróbujemy to sprawdzić. Teraz tak, gdzie to nas prowadzi? To nas prowadzi gdzie? No, w prawo.
Ty, ale tu nie ma drogi.
Jak właściciel nas jakiś pogoni, to fajnie, ale jak nas pogoni jakiś gość z kosą, to tak fajnie nie będzie, moim zdaniem.
Nie no. Nie no, jest droga. Jest droga, jest droga tutaj w prawo.
Jest, nie, jest normalnie droga, pokazuje, że jest droga.
Czekajcie, dojeżdżamy.
Co może być na takim polu?
Stary, ja nie wiem, ale wiesz co, ja może zakręcę tu, nie? Jakby tak, jakby coś się...
Dla bezpieczeństwa, nie?
Dla bezpieczeństwa, nie, jak coś się wydarzy, to ja wolę dmuchać na zimne.
Tak. Lepiej zakręcić.
Żałuję, że wtedy tego nie zrobiłem, że nie wykręciłem do tyłu, nie? Ale nie wiem, ile mam miejsca jeszcze, ale... Dobra, chyba git, nie?
Masz pole, luz.
Dosłownie obok auta jest punkt kolejny. Fajnie, że one są dosłownie blisko no, miejsc, gdzie możemy podjechać furą, nie? Bo jakbyśmy mieliśmy tyle iść, no to byłoby trochę słabo.
Tak.
Dawaj. Powiem wam, że na tą chwilę słychać tylko psy z okolicy, które szczekają, nie wiem. Słyszycie psy? Psy.
Tak, psy słychać.
No też może być przypał z psami, nie? Jak coś na nas wyskoczy, jakiś pies, no to ja nie wiem. W sumie blisko mamy auto, więc najwyżej jest...
Oby. Oby było git.
Dobra, jesteśmy praktycznie w samym środku. Jesteśmy na samym środku tego punktu. Teoretycznie nic tu nie ma, ale... Ej. Dzwoni coś do mnie.
Może z domu.
Stary, brak ID dzwoniącego. Zobacz to, brak ID dzwoniącego.
Nie.
Stary...
Odbierz, odbierz.
Mam to odebrać?
Nie, nie odbieraj, stary, nie odbieraj tego.
Odbiorę to.
Ja nie chcę, stary.
Dobra, najwyżej coś jest, nie wiem, stary, no... Pierwsze coś takiego widzę, brak ID dzwoniącego.
A bo odbierz w sumie, jestem ciekaw, ale są...
Odbierz, odbierz.
Nie.
Halo? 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 Hej. Halo, słuchaj.
Ty kurde, poczekaj.
Stary, nikt nic nie mówi. Mam telefon... Jezu, ja nie wiem, co mam powiedzieć. Jestem...
Dobra, stary, weź, bo to pewnie...
Wiecie co? Może chodźmy stąd, nie?
A
Ej, stary, nie wiem, ale
Lepiej.
stary, ja się boję, że...
to jest teraz już w ogóle dziwne, nie? Najpierw był ten kod, teraz ta brama i teraz dzwoni do mnie, słuchajcie, telefon, w ogóle z braku... Nie, nie.
Chodźmy, chodźmy, wiecie co?
Stary, ja się boję, że nas ktoś obserwuje.
Bo szkoda, nie, nie.
Nie, stary. Teraz... Pierniczy, stary, ale nie, to jest dziwne, nie?
Jak ktoś nas obserwuje na bank.
Znaczy... Ale stary, skąd miałby numer do mnie? Skąd miałby do mnie numer, mordo?
To jest dobre pytanie.
Nikt nie wie, że akurat teraz stoimy w tym miejscu, tak?
Dobra, stary, wbijaj szybko, ja nie wiem, ja stary, ja nie wiem, mordo, ale to się dzieją dziwne rzeczy, nie? Ja sam nie?
Znaczy nawet jakby ktoś miał numer od nas z domu, to jakby mieli takie wyczucie, że aby akurat w tym momencie zadzwonić, tak?
Bez kitu.
Stary, ja już kiedyś miałem taki przypadek i powiem wam, że był taki kiedyś przypadek, jak chodziłem po takiej prywatnej posesji, opuszczony teren był kompletnie, ale nikt tego nie pilnował. Była prywatna posesja, była tylko tabliczka, że jest prywatna posesja. Słuchajcie, w samym środku opuszczonego pałacu dzwonił do mnie 3 razy numer zastrzeżony. I teraz wam powiem teraz naprawdę, słuchajcie, to co teraz wam powiem się wydarzyło naprawdę. Głos do mnie przez telefon powiedział, co robię, jak on to powiedział, na jego miejscu, jego domu, coś tak, w jego domu.
Brzmiał, jakby miał, nie wiem, 60 lat. Taki facet zachrypnięty. Dosłownie, serio, brzmiał typ, jakby miał 60 lat. Co robię w tym miejscu, nie? Co robię akurat tutaj?
Teraz był głuchy telefon, tak?
Teraz wybuchy telefon, tak, ale...
Znaczy, powiem wam tak, ja jestem obsrany, bo jeszcze ten kot i tak dalej, ale po prostu i tak liczę na to, że to po prostu zadzwoni ktoś z domu.
Nie, aż kurde, nie, aż nie wierzę, stary.
Ale jestem mega ja pierdzielę.
Może coś, nie, ale nie, no stary, nawet jak coś tutaj by było, no ale skąd by miał do mnie numer? Sorry, że aż tak się jąkam, ale serio, jestem tak wystraszony tym, co się dzieje aktualnie. Wszystkie chyba moje odcinki do tej pory nie były tak, słuchajcie, tak straszne jak ten, no nie? No bo serio, no taki kurde, no nie wiem, to jest dziwne, ten kot, ta brama, teraz ten telefon. Słuchajcie, robimy trzeci już dzisiaj punkt, więc zobaczymy, co tym razem. Może zrobimy, słuchajcie, jeszcze anomalię. W sumie anomalia była najstraszniejsza dzisiaj.
Tak.
Szczerze, ten kot, ten las, te, nie wiem, te ruchy w lesie, te kroki.
Mhm.
Zrobimy anomalię. Jeden punkt na mapie wybieramy, słuchajcie, i zobaczymy, co nam tym razem pokaże. Aplikacja właśnie szuka, słuchajcie, nam kolejnej lokacji. Mam nadzieję tylko, że to nie będzie nic takiego, gdzie będziemy musieli się za daleko wchodzić, w sensie w głąb lasu. VIP Map, zobaczymy, patrzymy, słuchajcie, co to będzie. Nie dość, że znajdowaliśmy dziwne rzeczy, to jeszcze padła nam bateria w aparacie. Nagrywam teraz ten filmik iPhone'em.
A był akumulator naładowany do 100% przed wyjściem.
Do 100%, słuchajcie, był, ale nie poddamy się, nagramy to teraz telefonem. Może być troszkę gorsza jakość, ale nie, będzie chyba git. Kolejna lokacja, słuchajcie, kolejna lokacja już wyszukujemy. Co?
Naprzeciwko.
Ej, stary.
Naprzeciwko.
Dlaczego nam wyszukało 20 metrów od nas ostatni punkt? To jest 20 metrów, stary. Nie, serio, takiego czegoś jeszcze w życiu nie widziałem. Żeby aplikacja wyszukała nam...
Ale przed wyłączeniem jest chyba nagrane chyba, że też pokazało chwila, moment stąd. Jakby coś się kręciło, w sensie była jakaś fala, nie? Która jest tutaj.
Ej, patrzcie, podjeżdżamy dosłownie pod ten punkt 20, to jest niby droga, nie? To jest gdzieś tutaj. To jest tu, nie?
Ja to zamykam szybę, ty.
A jesteśmy na miejscu. No jesteśmy na miejscu, stary, 20 metrów mieliśmy, nie? Czekaj, gdzie jest ta latarka? Gdzie ją odłożyłem? Daj mi na chwilę. Tu jest. A, masz. Słuchajcie, <laughs> to jest dziwne, ale 20 metrów tylko?
A weź zgaś samochód, może będzie coś słychać.
Dobra, dobra. Cicho, cicho, ty stary mordo, cicho, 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 cicho.
Co jest?
Stary, słyszę, kurde, coś tutaj biegnie, stary, coś biegnie, stary. Pole, stary, to jest...
Jedź, jedź, stary, no serio ci mówię, jedź.
Stary, sp***mamy stąd.
Ja pierdolę.
Stary, co? To coś biegło, to było zaraz obok tego pola, gdzie miałem ten głuchy telefon. I coś zaczęło do nas biec, słuchajcie, właśnie w środku tego punktu.
Stary, kurde, jakby to do mnie dobiegło tutaj. Jakby tutaj, nie wiem, to było obok mnie i coś się stało.
Ja tego nie wiedziałem, ale...
Znaczy, pewnie to był człowiek, nie? Ale kurde. A może to nie był człowiek, no nie wiadomo, stary, ale coś ewidentnie dobiegło do nas z tego pola, bo to było za auta, to biegło za auta.
Ja...
Ja stary.
Ale coś było za ciężkie, żeby to były kroki, nie?
Może taki...
To brzmiało jak tak jakby się coś do nas toczyło dosłownie, toczyło się.
Tak, cegłówkami.
Może jakiś dzik, ty.
Stary.
Oby, ja.
Ale
Nie, ja stąd,
dzik by stukotał, tak?
nie, stary, ja stąd, nie, dobra, uciekamy stąd.
Wracamy, wracamy.
Słuchajcie, my uciekamy stąd. Ja nie wiem, ja muszę kierować samochodem teraz, my stąd prawdę, nie będziemy się tutaj zatrzymywać. To coś do nas, słuchajcie, biegło dosłownie. Skończę teraz ten odcinek, więc dzięki, że byliście z nami. Naprawdę, to co się dzisiaj zdarzyło, to jest coś mega dziwnego. Serio, nie chcę tego powtarzać.
Naprawdę.
No i co, trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, bo to jest mega ważne. Bo to jest naprawdę super mega ważne, docencie naszą pracę. No i tyle, widzimy się w kolejnym odcinku, słuchajcie, a ja stąd uciekam, nie, bo nie chcę spędzić ani sekundy dłużej, nie?